Jeden tytuł skrywający aż siedem fascynujących historii. Urokliwe koszmary to zbiór opowiadań poruszający nie tylko tajniki ludzkiej egzystencji, ale i również rozbudzający wyobraźnię. Po premierze Fabryki Strachu Igor Adamczyk zabiera czytelników w nowe, nieznane miejsce, w którym stawianie kroków wiąże się z niewiarygodnym ryzykiem. Obawy o śmierć bliskich, chęci mordu oraz gry psychologiczne ukazane są na pierwszym planie i bez wątpienia przyprawią o długie, chłodne dreszcze. Urokliwe koszmary nie czyhają tylko na ciebie, są wszędzie, a najbardziej dokuczają tam, gdzie nie zagląda nawet sam diabeł. Premiera już siódmego października na kanale YouTube Zaczytany.